Świętowanie rozpoczęło się od biegu rodzinnego, który zgromadził licznych uczestników, od najmłodszych po seniorów.
I ruszyli, brawo dla nich!
Na krótkiej i bezpiecznej trasie liczyła się przede wszystkim radość i wspólne przeżycia.
Biegacze, wszyscy ci, co rozpoczęli, zakończyli, zakończyli bieg, to wspaniała inicjatywa, którą robimy po raz drugi dla wszystkich naszych rodzin, dla wszystkich chętnych, którzy chcą podnosić swoją tężyznę fizyczną, chcą uprawiać sport, a jak widzimy, zainteresowanie jest bardzo duże. Dziś na starcie stanęło ponad sto osób gotowych do walki fair play. Na linię startu zameldowali się i duzi, i mali. Były także babcie, które razem ze swoimi wnukami, wnuczętami biegły. No i wszyscy, tak jak wcześniej powiedziałem, ukończyli bieg.
Wieczorem mieszkańcy bawili się podczas biesiady Złote Melodie wieczorową porą, gdzie przy dźwiękach znanych utworów mogli spędzić czas w rodzinnej, integracyjnej atmosferze.
Przygotowani jesteśmy na bardzo wiele i na bardzo długo, także myślę, że damy radę.
I na bardzo Wesoło, i na bardzo wesoło.
I damy, damy Radę.
No właśnie, bo dzisiaj e, ważny koncert, jeżeli chodzi o złote przeboje, czyli takie typowo dla osób starszych, prawda?
Tak, tak. Tak, dlatego uniwersytet też bierze udział w organizacji, a my jesteśmy przedstawicielkami.
To powinno być w każdej gminie coś takiego, nie? Super, dla mnie to jest coś fantastycznego.
Myślę, że każda akcja skierowana dla tego rocznika i nie tylko, bo i dla młodszych również. Myślę, że się przyłącz, przyłączą młodsi tak samo, nie? Jak i my. To jest ruszenie się z domu.
Seniorów dużo dzisiaj.
Myślę, że nie skończy się dzisiaj tylko na słuchaniu, ale również i na tańcu, prawda?
Tak, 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 tak.
Powinny być częściej. Powinny być częściej, tak?
Oczywiście. Wspólnie się trzeba bawić. Biesiady, dużo biesiady.
Ale pani ma na myśli wspólne bawienie się, czyli różne roczniki, tak?
Tak, tak, tak. Wspólnie, rodzinnie. Dzieci, młodzież, dorośli, wszyscy razem.
Dają dużo rozrywki w życiu codziennym. No to wiadomo, że jest tego. No wspierają też lokalność, tak, no bo przy takich jak stoiska, coś takiego, to mamy okazję spróbować czegoś, czego żeśmy do tej pory jeszcze nie próbowali.
Główne obchody rozpoczęły się uroczystym korowodem, który tradycyjnie nadał wydarzeniu wyjątkowego charakteru. Następnie odbył się bieg służb mundurowych.
Trzy, dwa, jeden!
O Mistrzostwo Wielkopolski, w którym rywalizowali przedstawiciele różnych formacji.
W ramach Dni Rzgowa mamy kolejną edycję biegu służb mundurowych, to tym razem jedenasta edycja. Ruszyliśmy, w tej chwili biegacze są na trasie biegu. Trasa biegu biegnie najpierw ulicami miejscowości Rzgów, potem wchodzi na malownicze rejony Nadwarciańskiego Parku Krajobrazowego i tą samą praktycznie trasą biegacze przebiegają na linię mety przed remizą Ochotniczej Straży Pożarnej w, Bar- W Rzgowie. Natomiast co roku mieliśmy temperaturę grubo powyżej trzydziestu stopni na dziś, natomiast dzisiaj na godzinę czternastą, no zgodnie zresztą z, z planami, które potwierdziło nam lotnisko w Powidzu, no niestety przyszedł deszcz i bieg nam się opóźnił o około pięć minut. To niewiele, oczywiście wszyscy to przeżyli, wszyscy cało i zdrowo wystartowali i liczę na to, że cało i zdrowo przybiegną na linię mety po ukończonych dziesięciu tysiącach metrów.
Po pierwsze to jest integracja służb mundurowych, dlatego że jak wiemy, dzisiaj służby mundurowe mamy w czterech resortach. To służba więzienna podległa ministrowi sprawiedliwości, Krajowa Administracja Skarbowa ministrowi finansów, Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji ma cztery służby mundurowe, to Policja, Straż Graniczna, Służba Ochrony Państwa, ale również chyba najbardziej rozpoznawalna dla wszystkich oprócz Policji Straż Pożarna. No i oczywiście wojsko, które ma różnego rodzaju formacje. Dzisiaj te wszystkie, y, można powiedzieć, siły mundurowe, nie widziałem tylko Krajowej Administracji Skarbowej i S O P u, bo S O P u tutaj nie ma, stanęły razem na starcie, żeby pokazać, że są wspólnie razem, żeby dobrze się bawić, a przede wszystkim promować zdrowy styl życia.
Ten bieg służb mundurowych już na trwale wpisał się w kalendarz imprez nie tylko gminy Rzgów, ale także powiatu konińskiego.
Pomoże zawodnikom tym, którzy będą finiszować na dalszych e, miejscach. E, zawodnicy, młodzi zawodnicy z G K S-u Rzgów tradycyjnie będą dopingować na ostatnich metrach zawodniczki i zawodniki biegające na linię mety.
Przyjeżdżają tutaj przedstawiciele służb mundurowych z całego kraju, z różnych formacji. Ja gratuluję panu wójtowi, samorządowcom, policjantom z Konina, Komendzie Miejskiej Policji Konina, organizacji i wytrwałości, bo to bardzo ważne wydarzenie w życiu powiatu konińskiego, miasta Konina, ale przede wszystkim gminy Rzgów.
Liczę na ten doping ze strony Państwa. Taki doping pomaga się nam dogrzać i rozgrzać, więc mam nadzieję, że Państwo będziecie czynnie uczestniczyli w tym przedsięwzięciu i będziecie dopingowali najlepszych. A teraz nam niech trochę pogra muzyka, tak abyśmy się przygotowali do tego dopingu.
W tym biegu uczestniczą również żołnierze Armii Stanów Zjednoczonych, ale jest tutaj też wielu gości.
Mateusz, gramy.
Widzę gości z Litwy, gości z, Buł- z Bułgarii, także całe Dni Rzgowa mają wyjątkową oprawę i jest tutaj zacne grono i zawodników, i gości. Wydarzenie naprawdę na wysokim poziomie, ale przede wszystkim wydarzenie dla mieszkańców Rzgowa, bo oni mogą się spotkać, są tutaj strażacy, są przede wszystkim koła gospodyń. E, piękna impreza, mieszkańcy Rzgowa mogą się integrować, mogą się spotkać, jest czas pracy, ale także jest czas e, zabawy.
Jest to przede wszystkim święto społeczności gminy Rzgów, ale wzbogacone jest o ten odbywający się po raz kolejny bieg służb mundurowych.
Na mecie.
I jest to też doskonała forma integracji, bo zarówno ta strona mundurowa ze stroną samorządową na co dzień współpracuje, często się nie widzi, często podejmuje działania, które trafiają na pierwsze strony gazet, ale częściej te, które gdzieś tam po cichu są realizowane, a wszystko w zakresie naszego bezpieczeństwa, więc taka, taka sytuacja, czy taka okoliczność jak dziś tutaj w Rzgowie jest doskonałą okazją, aby wszyscy ci ludzie się poznali i po prostu integrowali Ale tak jak powiedziałem, tutaj najważniejsza też jest społeczność gminy Rzgów, która obchodzi swoje święto.
Z kolei popołudnie należało do artystów. Publiczność mogła usłyszeć między innymi gminny chór Dominium, szkolną estradę oraz Laurę Bączkiewicz. Na finał wystąpiła gwiazda wieczoru, zespół Kombi Łosowski, który porwał mieszkańców do wspólnej zabawy. Tegoroczne Dni Gminy Rzgów to nie tylko koncerty i sportowa rywalizacja, ale także prezentacje kulinarne sołectw, stoiska z regionalnymi potrawami i liczne atrakcje dla najmłodszych.
Jak co roku panie z kół gospodyń wiejskich zaskakują nas swoimi pomysłami, przygotowane, przygotowanymi potrawami, no i pewnie nalewkami i wszystkim tym, co kiedyś przygotowywały nasze babcie. Te wszystkie przysmaki cieszą nasze podniebienia, no i pewnie wszystkim przybyłym gościom smakują. Każdy może się tutaj poczuć w pełni, myślę, najedzony, no a wszystko to, co przygotowane jest przez koła gospodyń wiejskich, no pewnie jest na bardzo wysokim poziomie. Zresztą świadczą o tym zdobywane nagrody już w skali ogólnopolskiej przez nasze panie z kół gospodyń.
Wydarzenie ponownie potwierdziło, że Rzgów potrafi świętować w sposób, który łączy tradycję, aktywność i dobrą zabawę, pozostawiając uczestnikom wiele pięknych wspomnień.